I ponownie witamy wszystkich widzów KMY.pl. Moi drodzy, drugie nasze wejście dzisiaj już z Myślenickiego Rynku, gdzie brzmi muzyka, ale przede wszystkim są wspaniałe samochody zabytkowe, piękne, stare, ale niejednokrotnie cudowne i można je podziwiać tutaj na Myślenickim Rynku, ale przede wszystkim można się przejechać. Motosport Myślenice przygotował tutaj mnóstwo atrakcji, między innymi to właśnie te przejażdżki zabytkowymi samochodami i tutaj można oczywiście również wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, wrzucając do puszki pieniążek. Moi drodzy, na Myślenickim Rynku coraz więcej osób, przybywajcie tutaj do godzin popołudniowych. Oczywiście te samochody tutaj będą, można je oglądać, można je podziwiać, a co najważniejsze, można się nimi przejechać, dlatego tutaj serdecznie Was zapraszamy. Dzieje się mnóstwo dzisiaj w Myślenicach, gorąca atmosfera Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dzisiaj udziela się chyba każdemu, dlatego do zobaczenia w kolejnych miejscach. Już za chwilę zmierzamy na Zarabie, bo tam również samochody, a tutaj, moi drodzy, w Myślenickim Rynku piękna pogoda, jest doskonale, dlatego przybywajcie i wspierajcie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy z Myślenickiego Rynku. Dla widzów KMY.pl Michał Synowiec.